Codzienna dawka żużla. Polonia Piła i jej awans do drugiej Ekstraligi stał się faktem, a teraz czas na nowe wyzwania. Jak podkreślił w rozmowie z W P Sportowymi Faktami wiceprezes klubu Dariusz Słowiński, musimy podjąć wyzwanie i przygotować się jak najlepiej do nowego sezonu. Jeszcze w poniedziałek kibice i zawodnicy świętowali razem awans z władzami miasta, ale jednocześnie w klubie już zaczynają się rozmowy o kadrze. Wiadomo, że w zespole zostaje Wiktor Jasiński, który, jak zaznaczył Słowiński, był absolutnym game changerem sezonu. Blisko pozostania jest też Adrian Cyfer, a klub rozmawia także o przyszłości Wilaca Nagela. Sam wiceprezes nie ukrywa, że droga do awansu była pełna zakrętów. Od kontrowersyjnego półfinału ze Startem Gniezno po finałowy dwumecz z Wybrzeżem Gdańsk, gdzie juniorska formacja Polonii rozgromiła rywali dwadzieścia sześć do czterech. Klub nie ukrywa, że wciąż ma do rozliczenia pewne zaległości, ale wierzy, że uda się je zamknąć zgodnie z terminami. Co dalej? Pile wiedzą, że w wyższej lidze potrzeba wzmocnień. Strategia musi być mądra. Nie sztuka myć armatę, jeśli reszta drużyny ma dziury. Cel na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Utrzymanie w lidze. R O W Rybnik szuka nowego prezesa. W poniedziałek w mediach społecznościowych klubu pojawiła się informacja o konkursie na stanowisko prezesa zarządu. Decyzja zbiegła się z końcem kadencji Krzysztofa Mrozka, a timing jest wymowny. Kilka dni po spadku rekinów z Ekstraligi. Jakie wymagania stawia Rada Nadzorcza? Wyższe wykształcenie i minimum trzy lata doświadczenia związanego z żużlem. Znajomość przepisów P Z M O T u i F I M, przedstawienie strategii i budżetu klubu, udokumentowanie przekazania minimum pięćset tysięcy złotych w ciągu ostatnich trzech lat dla organizacji sportowej, społecznej lub promesa finansowania klubu na taką kwotę. Oferty można składać do piętnastego października godziny dwunastej. Oczywiście nie oznacza to jeszcze, że Krzysztof Mrozek na pewno odejdzie. Jeśli zdaniem Rady Nadzorczej nie znajdzie się odpowiedni kandydat, obecny sternik może pozostać na stanowisku. Czas pokaże, czy w Rybniku nastąpi faktyczna zmiana władzy, czy klub nadal będzie budował dotychczasowy prezes. A wy jak myślicie, czy znajdzie się większy megalodon od prezesa Mrozka? Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dla Sparty Wrocław daleki od ideału. Choć pięciokrotnie mistrzowie Polski mają już prawie brązowy medal na szyi, we Wrocławiu apetyty były znacznie większe. Prezes klubu Andrzej Rusko wprost mówił po meczu z G K M-em. Każdy medal jest cenny. Natomiast przepraszam, ale nikt nie lubi bycia frajerem. Frajersko przegraliśmy półfinał. Dzisiaj powinniśmy jechać z Lublinem. Za późno się obudziliśmy. Te czternaście punktów było do odrobienia. Niestety tor nie był taki, jaki powinien być. I to zdecydowało. Trudno być szczęśliwym, skoro mierzyliśmy wyżej. Natomiast o przyszłości sztabu mówił. Za wcześnie na decyzję. Usiądę z Darkiem Śledziem, zrobimy analizę sezonu i zobaczymy, jakie są oczekiwania obu stron. Na pewno zrobimy przetasowania. Niektóre osoby, by się rozwijać, muszą odejść. Jeśli zawodnik zamiast progresu notuje regres, trzeba szukać nowych dróg. Co do Brady'ego Kurtza mówi: super transfer, stał się obok Artioma Łaguty liderem. Do niego można mieć najmniej pretensji. Juniorzy też pojechali lepiej. Natomiast pozostali muszą się zastanowić, jak spełnić oczekiwania. Sparta ma już praktycznie brązowe medale na szyi, ale już dziś widać, że we Wrocławiu myślą o większej przebudowie i odświeżeniu składu.